W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj w czwartek. Witaj w dniu, w którym Kościół wspomina ustanowienie Eucharystii chleba życia. Ale być może ty, będąc tutaj, myślisz z lękiem o tym zwykłym, ziemskim chlebie. Być może twoje myśli nie szybują ku niebu, ale krążą wokół ziemi, wokół rachunków, wokół portfela, wokół pracy. Wiem, jak ciężki jest to temat. Pieniądze. Dla wielu to temat tabu. Wstydzimy się o nich mówić. Wstydzimy się prosić. Często myślimy, czy wypada modlić się o gotówkę? Czy to nie jest pycha? Czy to nie jest chciwość? Posłuchaj mnie uważnie. Lęk o byt rodziny to nie jest chciwość. To jest odpowiedzialność. Jezus, ucząc nas najważniejszej modlitwy świata, nie kazał nam tylko prosić o odpuszczenie win. Powiedział wyraźnie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Bóg wie, że masz ciało. Bóg wie, że musisz jeść. Bóg wie, że musisz zapłacić za prąd, żeby nie siedzieć w ciemności. Bóg wie, że twoje dzieci potrzebują butów na zimę. On nie jest okrutnym tyranem, który chce twojej nędzy. On jest ojcem, który chce twojej godności. Dlatego dzisiaj, w ten czwartek, zdejmujemy maskę wszystko w porządku. Stajemy w prawdzie o naszej kondycji finansowej i wołamy o pomoc. Zapraszamy do tej modlitwy niezwykłego orędownika. Franciszkanina, który za życia był ubogi jak mysz kościelna, ale po śmierci stał się potężnym bankierem Bożej łaski. Sługę Bożego, ojca Wenantego Katarzyńca, przyjaciela świętego Maksymiliana Kolbego. To on ratował finansowo wielkie dzieła w Niepokalanowie, gdy kasa świeciła pustkami. Ojcze Wenanty, przyjdź do nas. Ty rozumiesz, co to znaczy brak. Ty rozumiesz, co to znaczy choroba i bieda. Ale rozumiesz też, że opatrzność Boża ma kieszenie bez dna. Usiądź wygodnie. Jeśli czujesz napięcie w żołądku na myśl o pieniądzach, połóż tam rękę. Uspokój to miejsce. Weź głęboki wdech. Wyobraź sobie, że wdychasz obfitość Królestwa Bożego. Spójrz na świat. Na lasy pełne drzew, na oceany pełne wody. Bóg nie jest skąpy. Bóg jest hojny. Zatrzymaj powietrze na trzy sekundy. I powolny wydech. Wypuść z siebie ducha biedy.
Wypuść to przekonanie, że zawsze będziesz biedny, że nie zasługujesz, że pieniądze są brudne. Pieniądze są narzędziem. W rękach dobrego człowieka czynią dobro. Jeszcze raz. Wdech, ufność. Wydech, lęk o jutro. Boże, Ojcze opatrzności, kładę dziś na Twoim ołtarzu mój budżet domowy. Widzisz te cyfry. Często są na minusie. Widzisz ten stres, który dopada mnie pod koniec miesiąca. Widzisz, jak żongluję wydatkami, komu zapłacić teraz, a komu później. To mnie wykańcza, Panie. To zabiera mi radość życia i pokój serca. Ojcze Wenanty, wstaw się za mną. Proszę o interwencję w moich finansach. Nie proszę o miliony na zachcianki. Nie proszę o luksusy, by pysznić się przed sąsiadami. Proszę o stabilizację. Proszę o to, bym mógł spać spokojnie, nie bojąc się dzwonka do drzwi czy telefonu z banku. Módlmy się najpierw o uwolnienie z długów. Dług to współczesna forma niewolnictwa. Pętla, która zaciska się powoli. W imię Jezusa Chrystusa proszę o rozwiązanie tego węzła. Ojcze Wenanty, natchnij mnie mądrością. Pokaż mi strategię wyjścia. Może muszę coś sprzedać. Może muszę z kimś porozmawiać o rozłożeniu rat. Może muszę poszukać dodatkowej pracy. Daj mi światło i daj mi cud. Wierzę, że Bóg może dotknąć serc wierzycieli. Wierzę, że mogą zdarzyć się sytuacje, które po ludzku są niemożliwe umorzenia, nagłe przypływy gotówki, zwrot zapomnianych pieniędzy. Otwieram się na te cuda. Przestaję mówić, nie da się. Z Bogiem wszystko się da. Módlmy się o pracę i godziwą płacę. Praca to nasza współpraca z Bogiem, S T W A R Z A N I U świata. Jeśli szukasz pracy, Ojcze Wenanty, Ty byłeś pracowitym zakonnikiem. Wstaw się za mną u wszystkich pracodawców. Spraw, by moje C V trafiło na właściwe biurko. Daj mi pracę, która nie tylko da mi chleb, ale też satysfakcję. Pracę, w której będę szanowany. A jeśli mam pracę, ale zarabiam za mało, daj mi odwagę. Odwagę, by poprosić o podwyżkę. Odwagę, by zmienić branżę. Odwagę, by uwierzyć w swoje talenty. Wyrwij mnie z bierności. Błogosław dzieła moich rąk. Niech to, co robię, przynosi owoce stokrotne. Jeśli prowadzę firmę, przyślij mi dobrych, uczciwych klientów. Ochroń mnie przed oszustami i wyzyskiem.
Módlmy się o mądrość w wydawaniu. Często nasza bieda wynika z braku roztropności. Duchu Święty, wejdź do mojego portfela. Naucz mnie matematyki nieba. Powstrzymaj moją rękę, gdy chcę wydać pieniądze na głupoty, na chwilowe pocieszyciele, na rzeczy, które za tydzień wylądują w koszu. Zabierz ode mnie ducha marnotrawstwa, ale zabierz też ducha skąpstwa, bo chciwość zamyka serce. Ojcze Wenanty, naucz mnie dzielić się tym, co mam. To jest sekret Bożej ekonomii. Dawajcie, a będzie wam dane. Jeśli kurczowo trzymam pieniądze w zaciśniętej pięści, to nic do niej nie wpadnie. Jeśli otworzę dłoń, by dać jałmużnę, to ta dłoń jest otwarta na przyjęcie błogosławieństwa. Spraw, bym zawsze miał ten wdowi grosz dla potrzebującego. Módlmy się o sprawy mieszkaniowe. Wielu z nas drży o dach nad głową, o kredyt hipoteczny, którego raty rosną, o wynajem, który staje się za drogi. Boże, Ty jesteś budowniczym. Ty przygotowałeś nam mieszkania w niebie, ale wiesz, że potrzebujemy też mieszkania na ziemi. Błogosław moim czterem ścianom. Ojcze Wenanty, który dbałeś o klasztory, zadbaj o mój dom. Ochroń go przed licytacją. Pomóż spłacić te mury. Niech ten dom będzie naszą własnością, bezpieczną przystanią, a nie powodem do stresu. Teraz zróbmy akt przekazania władzy. To bardzo ważny moment duchowy. Wyobraź sobie, że trzymasz w ręku klucze do swojego sejfu, do swojego konta, do swojego portfela. W duchu podchodzisz do Jezusa i wręczasz Mu te klucze. Powiedz w sercu: Panie Jezu, od dzisiaj to Ty jesteś prezesem moich finansów. Ja jestem tylko pracownikiem. Ty zarządzaj. Mów mi, co mam robić. Jeśli Ty przejmujesz stery, to Ty bierzesz odpowiedzialność za to, by statek nie zatonął. Przestaję się martwić, a zaczynam ufać szefowi. Poczuj ulgę. Najlepszy ekonomista we wszechświecie właśnie przejął twoje sprawy. On nigdy nie zbankrutował. Posłuchaj słowa z Ewangelii. Przypatrzcie się krukom, nie sieją ani żną, nie mają piwnic ani spichlerzy, a Bóg je żywi. O ileż ważniejsi jesteście wy niż ptaki.
Spójrz przez okno. Czy widzisz ptaki? Czy one mają depresję z powodu inflacji? Czy one zwołują zebrania, bojąc się, że zabraknie robaków? Nie. One śpiewają. One wiedzą, że Ojciec da. O ileż ważniejszy jesteś ty. Jesteś dzieckiem Króla. Krew Chrystusa płynie w twoich żyłach w Komunii Świętej. Czy Ojciec, który dał ci syna, pożałuje ci bułki? To nielogiczne. Lęk o pieniądze jest kłamstwem szatana, który chce ci wmówić, że jesteś sierotą. Nie jesteś sierotą. Masz bardzo bogatego ojca. Ojcze Wenanty, proszę cię o spokój ducha. Wiem, że pieniądze są ważne, ale nie są najważniejsze. Nie pozwól, bym dla pieniędzy poświęcił rodzinę. Nie pozwól, bym dla pieniędzy poświęcił zdrowie. Nie pozwól, bym dla pieniędzy poświęcił uczciwość. Wolę być biedny i czysty, niż bogaty i brudny. Ale wierzę, że Ty chcesz dla mnie świętego dostatku. Takiego, w którym niczego nie brakuje, a serce jest wolne. Zróbmy teraz ćwiczenie wdzięczności. To najszybszy sposób na rozmnożenie dobra. Podziękuj teraz za pięć rzeczy materialnych, które już masz. Dziękuję za łóżko, w którym śpię. Dziękuję za ciepłą wodę pod prysznicem. Dziękuję za telefon, przez który słucham tej modlitwy. Dziękuję za buty, które mam na nogach. Dziękuję za ostatni posiłek. Kiedy dziękujesz, otwierasz kanał przepływu łaski. Narzekanie zamyka ten kanał. Wdzięczność go udrażnia. Módlmy się za tych, którzy mają gorzej. Za bezdomnych. Za tych, którzy stracili dorobek życia w pożarach i powodziach. Za tych, którzy nie mają wyboru i głodują. Boże, zmiłuj się nad nimi. Użyj moich rąk, by im pomóc, kiedy tylko będę mógł. Niech nie będę ślepy na cudzą biedę, skupiając się tylko na swojej. Ojcze Wenanty, zostawiam Ci moją sprawę. Tu pomyśl o konkretnej kwocie lub problemie, który Cię gnębi. Zajmij się tym. Wierzę, że już działasz. Wierzę, że wysyłasz aniołów z rozwiązaniem. Może jutro, może za tydzień, zobaczę znak. Będę czekał spokojem.
Błogosławię Twój portfel, niech nigdy nie będzie pusty. Błogosławię Twoją pracę, niech daje owoce. Błogosławię Twoje długi, niech znikną jak śnieg w słońcu. Błogosławię Twój sen, niech będzie wolny od koszmarów o braku. Wstań z kolan z podniesioną głową. Jesteś dziedzicem Królestwa. Twoje konto w niebie jest pełne. A to na ziemi też się ułoży. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Wenanty Katarzyńcu, orędowniku w kłopotach, módl się za nami. Święty Maksymilianie, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Idź i pracuj w pokoju. Bóg Cię zaopatrzy.